Paweł, ostatnio dowiedzieliśmy się, właściwie kilko, przed kilkoma tygodniami, że w tym sezonie w Mistrzostwach Świata mogą obowiązywać takie przepisy, jak były w turnieju finałowym Ligi Światowej, czyli nie tylko na turnieju, ale na boisku może być czternastka zawodników. No to by oznaczało, że biało-czerwoni mogą w wielu spotkaniach zagrać na dwóch libero. Testowaliście to już w Lidze Światowej. Ty byłeś specjalistą w takim ustawieniu od, od przyjęcia. Krzysiek Ignaczak miał więcej bronić. Zmienialiście się w locie, fajnie to wypadło. Rozmawiałem z selekcjonerem Antigą, on powiedział, że to rozwiązanie dla niego jest idealne, bo on uważa jednak, że jesteście innymi zawodnikami o innej charakterystyce i poza boiskiem, i na boisku, i chciałby mieć takiego Zatorsko Ignaczaka, że tak powiem, że żartujemy, dwa w jednym i to by było lepsze rozwiązanie. No najnowsze wiadomości są trochę mniej optymistyczne, jeśli chodzi o ten skład. Wszystko wskazuje na to, że jednak jakieś tam proceduralne względy, brak jakiegoś głosowania w F I V B spowoduje, że to się odkręca i będzie czternastka na turniej, ale już tylko dwunastka na mecze w protokole, czyli ta dwunastka będzie mogła wyjść na boisko, dwójka będzie siedziała tylko na trybunach. Wiem, że też już jesteście z Krzyśkiem poinformowani. Jak na tą informację zareagowałeś?
Myślę, że będziemy obaj pozostawali przy jednym stanowisku. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie skupiamy się tak naprawdę w tej chwili na przepisach, tylko na treningach, które mamy do, do wykonania. Treningi są bardzo ciężkie, skupiamy się na tym, żeby w jak najlepszy sposób pokazać się na, w tej swojej pracy, robić to, co potrafimy najlepiej i mam nadzieję, że to nam wychodzi.
Czy co, wychodzi z założenia, że cokolwiek by się nie działo na rzeczy, na które nie macie wy bezpośrednio wpływu, nie ma co sobie nimi głowy zaprzątać?
Dokładnie, jest taki moment, że ciężko naprawdę jest wytrzymać taką ilość i długość treningów, jaką mamy dozowaną w ostatnich dniach. Także skupiamy się na tym, żeby być jak najlepiej przygotowanymi do, do kolejnych zajęć i, i pokazywać się z jak najlepszej strony.
Podobała się tobie taka wersja, jak graliście we dwóch? Czy, czy z punktu widzenia zawodnika jest fajnie, jak, jak gra się cały mecz? Jak tobie to wygląda? Czy to tylko to, czego potrzebuje drużyna, będzie dla ciebie najważniejsze?
No, dla nas to było z pozytywnym skutkiem, bo wygraliśmy oba spotkania z Iranem. Taka była w danym momencie potrzeba trenera i my się podporządkowuje, podporządkowujemy, podporządkowujemy każdej jego decyzji. Także to jest dla nas priorytetem, żeby dawać jak najwięcej z siebie dla drużyny. I tak samo będzie w kolejnych etapach, myślę, niezależnie od decyzji, każdy z nas będzie starał się robić to, co potrafi najlepiej.